Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy robić test szamponu od You and Your Horse. Wykąpiemy Pokusia, zobaczymy w ogóle, czy się da wykąpać. <laughs> Na pewno nogi da sobie opłukać, a jak z resztą, to zobaczymy. Wypada mu jeszcze ta zimowa sierść, trochę się jej pozbędziemy. I pozbędziemy się też całego piachu i jakiegoś ewentualnie łupieżu. Więc co, do dzieła. Dobra, teraz polejemy sobie konia wodą. Całego obmyjemy. O, oj, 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 oj.
Tak. Tak.
Mamusiu, co ty mi robisz?
Kochany, tak.
Chodź, tutaj lubisz, tutaj lubisz, tutaj lubisz. Tutaj. O, tak, tutaj lubię.
A ma kolejną rankę na nodze.
Na nodze?
Tak, na tej tylnej prawej.
Umyjemy też ogon, zmoczymy.
No, dziubasek.
Tak naprawdę Pokiego to będzie pierwsza kąpiel.
No, dziubasku.
Więc trochę może nam się tu kręcić.
O, chleb wzięłaś.
Jest, tak.
Czy mi się wydaje, czy mu się przytyło?
E, możliwe, możliwe. Trochę na pewno.
Tak, znowu?
Muszę ci tutaj pomocy. Dobra.
Dobra.
A teraz będziemy go szamponować. <laughs> O. Nalejemy mu szampon. Na ogonek też. I z drugiej strony. Teraz weźmiemy szczotę i będziemy go szczotować. <laughs> Ogólnie szampon bardzo ładnie pachnie. Mm, pięknie.
No.
Dobrze się pieni. Umyjemy mu też skarpetki. W końcu będziesz miał białe skarpetki.
Wczoraj też miał, jak mu wyszorowałam.
A jak chyba mu się zaczęło podobać. Żywo.
Ciężko.
Umyjemy cię i nie będziesz miał tego łupieżu i będziesz takim czystym koniem.
Ale ty masz dobrze, chłopie. Nasze oczko w głowie. Nie? Ojej, to jest takie długie.
On jest chyba z olejkiem herbacianym, dlatego tak pięknie pachnie. Tak myślałam właśnie. I on właśnie tym olejkiem, co?
Wziąłeś? Aha, bo to, to przeczytać.
Pachnie. No, bo, bo chciałam się upewnić. Dobra. Odkręćmy wodę i zacznijmy go płukać. To nie jest taka zimna ta woda.
Nie, ale...
No wiesz, muszę go spłukać dobrze.
No ja wiem.
Dobra.
No muszę tylko płuczę.
No, musimy teraz płukać. Nie ma wyjścia, nie możesz tym zostać.
Nie. Stoję tu.
On zawsze nie lubi.
Stoję tu, dziubas. Stoję tu, dziubas. Musimy to spłukać. No musimy.
Chcesz się napić? Proszę. <laughs> No tak. Teraz też to idzie.
Dobra, trzy.
No mówię. Dobra, sorry.
I jeszcze masz.
Pupę, mamo, nie.
Ale tutaj to lubi.
Też można było Oczka mu ustawię.
O.
Mam go. Dzio, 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 dzio.
A z Pokiego zdejmiemy wodę, żeby nie ciekło.
Ale nie może w miejscu stać i jeść.
No i się usyfiłeś na nogach już. Białe skarpetki. Dobra, teraz damy Pokiemu chwilę na osuszenie i widzimy się za chwilę. Jak widzicie, koń Poki został umyty, został, zostały zrobione zdjęcia, dlatego przebrałam mu kantarek. Yy, jak oceniam szampon? Wydaje mi się, że jest spoko opcją, szczególnie, że jest on w stu procentach naturalny. Yy, jeżeli byście chcieli, to możecie go zakupić w sklepie jeździeckim Pasikonik lub G N L. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie filmiku. E, dziękuję również firmie You and Your Horse za przysłanie tego szamponu i wypróbowanie go na Pokim. Ja się z Wami żegnam, buziaki, cześć, pa!